5 prostych kroków, by pożegnać ograniczające myśli. Zauważ powtarzający się schemat myślenia, który budzi niesprzyjające emocje w ciele i burzy spokój w umyśle. Zastanów się, czy to przekonanie jest prawdziwe, to fakt, czy zapamiętane przez ciebie czyjeś słowa. Jaki jest sens w tym, że myślisz w taki sposób? Wykreuj nową pozytywną myśl, taką, która będzie cię wspierać w działaniach i w wizji siebie. Każdego dnia bądź w uważności na swoje myśli i słowa. Następnym razem, kiedy stary schemat będzie próbował wkraść się w twoje życie, szybko zastąp go nową pozytywną myślą. W ten sposób tworzysz nową ścieżkę dla swoich myśli, która wielokrotnie powtarzana stanie się automatyzmem. To mój sprawdzony i skuteczny sposób na pracę z myślami. Stosuję go od lat i polecam również Tobie. Natalia Ryńska.